Dialog ekumeniczny. Punkt dwudziesty ósmy. Jeśli modlitwa stanowi duszę ekumenicznej odnowy i dążenia do jedności, to w niej też zakorzenia się i z niej czerpie moc to wszystko, co Sobór określa jako dialog. Określenie to nie pozostaje zapewne bez związku ze współczesną myślą personalistyczną. Postawa dialogiczna odpowiada naturze osoby i jej godności. Stanowisko to na terenie filozofii współczesnej spotyka się z chrześcijańską prawdą o człowieku, wyrażoną przez Sobór. Człowiek jest bowiem jedynym na świecie stworzeniem, którego Bóg chciał dla niego samego i dlatego nie może odnaleźć się w pełni inaczej, jak tylko poprzez bezinteresowny dar z siebie samego. Dialog leży na jedynej drodze do samospełnienia człowieka, zarówno poszczególnych osób, jak też każdej ludzkiej wspólnoty. Chociaż w pojęciu dialog na pierwszy plan zdaje się wysuwać moment poznawczy, dialogos, każdy dialog ma również wymiar całościowy, egzystencjalny. Angażuje cały ludzki podmiot. Dialog między wspólnotami angażuje w sposób szczególny podmiotowość każdej z nich. Taką prawdą o dialogu, bardzo głęboko wyrażoną przez papieża Pawła szóstego w encyklice Ecclesiam Suam, odnajdujemy też w doktrynie i praktyce ekumenicznej Soboru. Dialog nie jest tylko wymianą myśli, ale zawsze w jakiś sposób wymianą darów. Punkt dwudziesty dziewiąty. Dlatego też soborowy dekret o ekumenizmie na pierwszy plan wysuwa wszelkie wysiłki celem usunięcia słów, opinii i czynów, które by w świetle sprawiedliwości i prawdy nie odpowiadały rzeczywistemu stanowi braci odłączonych, a stąd utrudniały wzajemne stosunki z nimi. Ten dokument ujmuje rzecz od strony Kościoła katolickiego i mówi o kryteriach, jakimi winien się on kierować w relacjach z innymi chrześcijanami. We wszystkim tym jednak zawiera się wymóg wzajemności. Stosowanie się do tych kryteriów jest zadaniem każdej ze stron przystępujących do dialogu i to one czynią go możliwym od samego początku. Trzeba niejako rozpocząć od opuszczenia pozycji przeciwników, stron poróżnionych, aby znaleźć się na płaszczyźnie, na której obie strony traktują siebie nawzajem jako partnerów. Podejmując dialog, każda ze stron zakłada u swego rozmówcy wolę pojednania, czyli jedności w prawdzie. Aby to wszystko mogło się urzeczywistnić, muszą zniknąć przejawy wzajemnego zwalczania się. Tylko wówczas dialog pomoże w przezwyciężaniu podziału, a posłuży do przybliżania jedności.
Punkt trzydziesty. Można stwierdzić z głęboką wdzięcznością dla Ducha Prawdy, że Sobór Watykański drugi był czasem opatrznościowym, w którym zaistniały podstawowe warunki udziału Kościoła katolickiego w dialogu ekumenicznym. Zarazem obecność licznych obserwatorów różnych kościołów i wspólnot kościelnych, ich żywy udział w soborowym wydarzeniu, wielorakie spotkania i wspólne modlitwy, które stały się możliwe dzięki soborowi, przyczyniły się do stworzenia warunków dla wspólnego dialogu. Przedstawiciele innych kościołów i wspólnot chrześcijańskich spotkali się podczas soboru z gotowością do dialogu ze strony katolickiego episkopatu całego świata, a zwłaszcza ze strony Stolicy Apostolskiej.